Cześć, witam was serdecznie w kolejnym filmie. Chciałem dwa, trzy słowa powiedzieć o melioracji. Tutaj dotąd dociągnęliśmy wąż, zaraz wam pokażę jak i gdzie. Tu było to całe wszystko zalane, więc melioracja ściąga, działa przez... E, praktycznie wczoraj, kurde, jak tu jest mokro, muszę się kawałek odejść, bo już się prawie utopiłem, przechodząc tam bliżej. Mm. Od wczoraj do dziś rana w nocy też padało, spadło niemal trzydzieści litrów, dwadzieścia dziewięć. Ogólnie w listopadzie to już będzie praktycznie prawie że sześćdziesiąt, jest chyba pięćdziesiąt siedem, tak mi się wydaje, więc no duże ilości. Było wiele takich podpowiedzi, rad, jak to zrobić. Tu mamy, zobaczcie, za-, zawalone. Tam już się niestety nie dało, bo woda nas utopiła. Przede wszystkim problem jest tutaj taki z tym, że jest tu nawiezione takiego, znaczy robili u nas linię Warszawa-Gdańsk kolejową kilka lat temu, kiedy mieli wprowadzić Pendolino, tu był remont. Zresztą pociąg jedzie, ja go nie wiem, czy go słychać. I tutaj, tutaj było takie, tu było takie bagno, zastoisko, takie moczary, no i kolejarze, czy też ekipy, które tutaj pracowały, przyjechały do nas się zapytać, czy mogą gdzieś tutaj u nas na polu właśnie rozwieźć tą ziemię, którą będą zbierać. No i ojczulek powiedział, żeby, żeby wrzucili to tutaj. Kupę, kupę tutaj aut, jakieś tam spychacze chodziły duże, wiecie, żeby to rozgarnąć. I tak naprawdę przede wszystkim to ta ziemia jest bardzo zbita. Tu jest kupa kamieni, no teraz to oczywiście nic tu nie widać, ale jest naprawdę bardzo dużego, dużo różnego rodzaju kamieni. O, może tutaj widać jakieś tam betony połamane. No, naprawdę jest tego sporo. Tutaj zawsze wiosną, jesienią zbieramy kamienie, no w tym roku się jeszcze nie udało. Jest bardzo dużo tego naprawdę, musicie mi uwierzyć na słowo. I przede wszystkim ta ziemia jest bardzo zbita i trzeba by ją najpierw zgłęboszować tutaj, oczywiście uważając na drenarkę. Tutaj ona jeszcze jest dosyć głęboko, ten wąż, znaczy dosyć głęboko. Po zdjęciu, jakie wrzuciłem, a zdjęcie robiłem tam w dołku, zobaczcie, ten teren jest bardzo nierównomierny. Oczywiście kamera tego nie oddaje i tu mogę sobie cuda na kiju mówić. Tam dalej jest staw, niech ja włączę sobie podgląd, żeby wam pokazać. Tam jest staw, tu jest dołek, a tu znowu jest troszeczkę górka. I żeby złapać poziom, no na pewno ci, którzy robili takie rzeczy, o tym doskonale wiedzą. No niestety trzeba sobie tak to zrobić, żeby był spadek, chociaż minimalny oczywiście, nie może być za mocny, ale musi być, więc nie można kopać ani za głęboko, ani za płytko. Nie możemy kopać za głęboko, położyć tego węża, żeby ze stawku się nie cofnęło znowuż tutaj. No i w drugą stronę odpowiednio tak, żeby stąd ściągało tam.
Stąd też tu troszeczkę ten wąż jest głębiej, tam oczywiście na końcu jest płycej, ale najpłycej jest tam w dołku. No i niestety po prostu inaczej się tego zrobić nie dało. Zrobiliśmy to troszeczkę po najniższej linii oporu. Pokażę wam, że to działa, bo już byłem zobaczyć. Później wam pokażę, zobaczcie, pełno takich kamieni jest przywiezionych. O. No ta ziemia jest naprawdę bardzo zbita. Tu i tak już w końcu coś rośnie, bo, bo jak to przywiezie, to oczywiście przez pierwsze dwa lata nie było nic. Teraz zaczyna coś rosnąć, ale jeszcze myślę, że pewnie cztery pięć lat, zanim dojdziemy z tą ziemią do ładu, z, tą, z tym kawałkiem. Dlatego też został tu położony ten zwykły wąż, przysypany słomą. Zobaczymy, jak to się będzie sprawdzać. Myślę, że no, znaczy na pewno już ściąga, bo widać leci, zresztą zobaczymy zaraz tu w stawku. O, tutaj ten wąż jest płycej. Widać, że mamy z jednej strony górkę, tu mamy górkę. No i niestety, żeby ten poziom wyłapać odpowiedni, no to tu wąż musi być płycej. I tak jak widzicie, jeszcze ta działka jest do uprawienia. Niestety no, popadał deszcz, więc nie jesteśmy w stanie nic zrobić. I tutaj będzie głęboszowane, więc na wąż trzeba będzie uważać. Tutaj sobie przelecę może z jednej, z drugiej strony wzdłuż, a potem będę jeździł normalnie w poprzek. A w przyszłości no trzeba sobie zaznaczyć, zobaczcie, tutaj gdzieś ta woda musi wybijać. Nawet, no, miałem wrażenie, że słychać jak leci wręcz. Zobaczymy, kto tu dzwoni. E, dobra, oddzwonię później. Prawdopodobnie stawek jest pełny, zaraz zobaczymy. I tutaj było łączenie, gdzie widzicie? Bo tak jak mówiłem, jedna już linia była zrobiona, tak troszeczkę powiedzmy na tamten słup. Jak tu mamy ten podgląd, tam jest słup, na ten słup jest zrobiona jedna nitka i wtedy z drugą poszliśmy tu w bok. Tu jest łączenie. Zobaczcie, tu ewidentnie, może i te złączenie gdzieś tam, e, chociaż nie, to i czulek łączył, tam jest, tam jest dobrze połączone. No stawek jest pełen, o właśnie. Stawek mamy pełen. O, tam z tamtej strony już wylał, także e, na pewno odbiera. Zobaczcie, woda mętna, brudna, na sto procent odbiera. Tutaj. O, proszę bardzo. Brudna woda. I tam mamy studzienkę. Dalej. I od tej studzienki idzie tak powiedzmy drenarka. Zaraz stanę, pokażę wam też. No, pełna, pełna, pełen wody jest. E, kurczę. Momencik. O, też studzienka, cały wylot za, zalany. I tak powiedzmy stąd idzie w stronę, tam ciągnik stoi, tak tutaj jest taka górka, potem jest dołek i on tak ten, ten odpływ, ten wąż stąd, znaczy to jest drenarka zwykła, e, idzie sobie tamtym dołkiem i wychodzi na, do, w stronę torów, tam jest odpływ zrobiony pod drogą. Także jak widać, ten wąż zbiera.
W ogóle melioracji to mamy naprawdę kilometry u siebie. Ja już powiedzmy za swojego życia razem z ojcem pewnie kilka kilometrów razem położyliśmy. Wcześniej ojciec naprawdę bardzo dużo tego zrobił, więc e, ja powiem, co będę tu świrował. Ja nie jestem ekspertem w tej dziedzinie, ale ojciec, ojciec się na tym zna. E, dodatkowo mamy tutaj pana Zbyszka, który nam kopał. No, on siedzi w tym po uszy. Wszystkim w okolicy, tak jak wspominałem, pomaga robić takie rzeczy, więc e, no doszliśmy do wniosku, że robimy wąż, kładziemy, troszeczkę po kosztach lecimy. E, węża sto metrów kupiliśmy, plus tam mieliśmy chyba ze trzydzieści metrów takiego w, w otulinie, co było widać. E, nie wiem, wąż chyba sto metrów sześćset złotych, czyli coś koło sześciu złotych za metr. E, no plus ta słoma, kopanie, to nie wiem, koło tysiąca może. Nie, musiałbym policzyć. I teraz jeszcze musimy, ten stawek będzie pogłębiony. Tam mamy na końcu pola, na rogu kolejny stawek. E, tam mamy taki stawek, tu na tym polu są trzy. Tak naprawdę nawet cztery, bo jeszcze jest z rowu taka niecka zrobiona też, taki, taki powiedzmy odbieracz syfu. E, także na te pole <clears throat> raz, że jest takie niekształtne, dwa, troszeczkę poprzycinane różnego rodzaju takimi historiami. E, no i tak to wygląda, no ewidentnie widać, że tutaj ten staw, tu pewnie, tu jest po prostu poziom, poziom teraz lustra wody, to miejsce, dlatego, dlatego tutaj jest woda. Po, powybijało. No i tak, tak to wygląda. Powiem wam, jeszcze mam, znaczy powiem wam, mam do was takie zapytanie, bo zabieram się z zamiarem troszeczkę usiądzienia, żeby, co? Usiądzięcia, Boże. Z zamiarem troszeczkę podszykowania sześć sześć dwadzieścia. Mam luzy na tylnym tuzie, no tylni tuz z, z definicji tuz jest tylni, do zrobienia, luzy na gdzieś tam na frezie, powyrabiane te elementy już. Chciał, myślałem o przednim tuzie, o właśnie, do was pytanie, nie potrzebuję żadnego markowego tuza, e, może jakaś używka, może jakiś polski taki, taki zamiennik, tak, żeby on te dwie tony dźwignął. E, mila, miła, mile widziana amortyzacja, bo tak, tak planuję już od jakiegoś czasu, oczywiście i do Masseya, i do John Deere'a, e, oczywiście nie wszystko naraz, bo to, to są koszta, ale gdybyście wiedzieli coś na ten temat, gdybyście mogli podrzucić jakiś pomysł, link w komentarzu, to byłbym niezmiernie wdzięczny za pomoc. Może, może się uda, no nie będę e, tak dokładnie robił jak Arek, no bo, bo raz, że nie mam takich umiejętności, co tutaj ukrywać. E, no chyba, że Arek <laughs> przyjedzie i pomoże. To mile widziane by było. No ale to tak pół żartem, pół serio. Natomiast no trzeba troszeczkę parę rzeczy już tam przy nim zrobić, oleje powymieniać e, i takie tam rzeczy. E, Mam nadzieję, że troszeczkę czasu znajdę na to, bo miał być w sumie po żniwach zrobiony wymiana oleju, ale no, posialiśmy, udało się posiać, więc teraz można to sobie na spokojnie zrobić.
I właśnie dlatego też do Was pytanie. Ja nie mam, nie mam absolutnie doświadczenia z przednim, z przednim podnośnikiem, stąd do Was pytanie, żebyście coś doradzili, czy warto może kupić coś takiego jak Arek ma, no to trochę więcej kasy, ale, ale może z drugiej strony, no ja będę tylko obciążnik woził, więc czy jest sens wydawać tyle pieniędzy na, na coś, co będzie tylko obciążnik woziło? Zamysł jest taki, żeby w żniwa odczepiać obciążnik, jesienią jak trzeba, czy tam wiosną zaczepiać i tyle. No i w Maseju to samo, tak? Chodzi o dociążenie ciągnika, bo ja już praktycznie wszystkie możliwości wyczerpałem, łącznie z zalaniem przednich kół, więc zostaje mi tylko e, przedni balast. O, jeszcze chciałem wam pokazać, tu mamy odprowadzenie, e, idzie z pola od nas. Zaraz wam pokażę, zobaczcie, woda brudna, czyli ewidentnie, ewidentnie odbiera nam z tych mokradeł, co zrobiliśmy. I sobie leci, leci tutaj odprowadzenie wzdłuż torów kolejowych. Tutaj mamy linię Warszawa-Gdańsk, więc zobaczcie, no dosyć, dosyć ładnie odbiera. To wam zaraz pokażę, wejdę do góry, bo tu mamy wąwóz zarypiasty i to stąd właśnie brali, tutaj wyrównywali ten zakręt, żeby pendolino się zmieściło i tą skarpę całą zbierali i właśnie nam przywieźli, oj, na pole zasypać ten, to bagno, bo się pytali właśnie, gdzie by mogli to, czy mamy gdzieś miejsce. I tam od tego stawku, który jest za górką, o tam, to wszystko sobie idzie i tam drenarką, wężem od tych mokradeł.